Cześć kochani, będę chciała Wam dzisiaj pokazać, jak wykonać tak zwane szybkie prucie. Przygotowałam dla Was taką próbkę, ona jest troszeczkę krzywa, bo użyłam zupełnie większych drutów i tak dalej, i tak dalej. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby Wam pokazać, jak to zrobić. Ponieważ przyjmijmy, że robicie sobie jakąś robótkę, niech to będzie szalik i pomyliliście się w pewnym momencie i nie chcecie pruć po jednym oczku, albo co gorzej pruć całej robótki, tylko po prostu prujecie sobie ten kawałek. No i właśnie chcę Wam pokazać, jak to zrobić. Mam tutaj druty w rozmiarze 8 mm i do tego celu biorę sobie druty cieńsze, tutaj mam 4,5. Chodzi o to, żeby łatwiej mi się wkłuć w te oczka. Ja oczywiście wybrałam sobie druty o wiele większe niż potrzebne są do tej włóczki, ale ja zrobiłam to specjalnie, żeby właśnie te oczka były troszeczkę większe, żeby było to widać. Dobra, teraz Wam pokażę, jak to zrobić. Przybliżę trochę kamerę, tak żeby było łatwiej, żebyście wszystko zobaczyli. Dobra, zobaczcie, tutaj z boku jest nasz łańcuszek, czyli te oczka pierwsze, takie, które nieładnie wychodzą. I my tutaj wchodzimy sobie w to pierwsze oczko, zobaczcie, w to pierwsze oczko. Przyjmijmy, że właśnie tutaj chcemy spruć sobie, do tego momentu chcemy spruć sobie robótkę, więc wchodzę sobie tutaj w to pierwsze oczko i wkłuwam się w co drugą nitkę. Zobaczcie. Oczywiście nie jest to łatwa sprawa, ponieważ musimy robić to w jednym rzędzie, nie możemy przeskakiwać z rzędu na rząd. Także trzeba tutaj uważać. Nie jest to łatwe. Ja tutaj mam duże oczka, więc nie jest tak super ciężko, ale na przykład jeżeli robilibyście to w okrążeniu, czyli na drutach z żyłką, no to już mógłby być problem, już jest ciężej. Łatwiej jest, jeżeli bawicie się kolorami, to wtedy po prostu wkuwacie się pod dany kolor i jest o wiele łatwiej, żeby nie wypaść z rzędu. Także tak jak widzicie, ja tutaj się wbijam w co drugą nitkę. Staram się być w tym samym rzędzie cały czas. W ten sposób. Już jesteśmy prawie przy końcu.
Tutaj. Tutaj nie widzę za bardzo, co się dzieje. Jakiś taki miszmasz. Ok. Zobaczcie. Tak to wygląda. Wbiłam się w moje oczka. Mam nadzieję, że jestem równo w rzędzie. Tak to wygląda. Dobra, wygląda, że jest ok. No i teraz co robimy? Ściągamy sobie ten drut i prujemy naszą robótkę do właśnie tego momentu. Zobaczcie. I jesteśmy w tym momencie. Także uważam, że jest to bardzo fajna opcja. Fajnie wiedzieć coś takiego, jeżeli no nie trzeba pruć całej robótki, po prostu wystarczy spruć tylko kawałek. Teraz tylko wystarczy przenieść ten drut. Te druty na większe, żeby nasze oczka cały czas się zgadzały, żeby zgadzała się wielkość. No i to tyle. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że taki tutorial Wam się przyda. Pozdrawiam. Hej!